W taki sposób przyszywam szyję do tułowia. Nitka idzie od spodu, czyli tak jak zaczynam, to od spodu przez szyję i następnie jak najbliżej do tułowia po linii prostej, a pod spodem w środku przekłuwam się po skosie do następnego oczka. Teraz znowu prostopadle, jak najbliżej i po skosie do kolejnego oczka. Pod spodem, żeby to po skosie wychodziło pod spodem, a te linie takie jak najbliżej prostopadle będą wychodzić. Czyli teraz po wewnętrznej stronie szyi przebiłam się na zewnątrz i jak najbliżej prostopadle wkłuwam się w tułów, a następnie po skosie wyciągam igłę w kolejnym oczku szyi. Prostopadle, a pod spodem po skosie. I do kolejnego oczka szyi.